A to
Zmierzy się z Wynaratorem von Freiburgiem pierwszym.
To będzie jak
Wini broni tytułu.
How I Met Your Mother.
Cisza, panowie, nie mówimy o niczym innym, tylko o walce.
Kirku?
W imieniu wszystkich ojców zrób mu z dupy jesień średniowiecza.
Kirku?
Tak?
Powiedz swojej córce, żeby odwróciła wzrok.
O.
O.
Aha.
O.
A, brawo.
Wow. Nawet się nie spocił.
Ja nie wiem, czemu wy tą tarczę celujecie zamiast na przykład w lewą stronę przeciwnika.
Kirku, chciałbym ci podziękować za możliwość obronienia tytułu.
O.
Pierdol go.
No nie, nie może mieć 2-0.
Byłoby przegięcie.
Spokojnie.
To było trzeba kontynuować. Nie, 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 daj spokój.
Bez pięści.
Nie, nie, tylko tam.
A, za szybko tak zrobiłem. Gratulacje.
Kurwa, znowu?
No.